Wojna pozostawiła ślady na posesji Oleksandra Feszuna. Jest rolnikiem. Ma gospodarstwo na obrzeżach Kijowa.
Хто забрав, Бог його знає.
To 1000 hektarów ziemi uprawnej i maszyny rolnicze. Gdy na początku marca do wsi wkroczyły wojska rosyjskie, jego dotychczasowe życie legło w gruzach. Okupant zniszczył wszystko. W miejscu, gdzie kiedyś stał kombajn, stoi spalony pojazd opancerzony.
Під'їхали до воріт України, заходити, що зараз зайде туди.
Zaczęli walić w bramę, żeby ich wpuścić. Moi pracownicy byli na terenie gospodarstwa.
І почали сильно грюкати.
Kiedy zorientowali się, że żołnierze wdzierają się przez bramę, przeskoczyli płot i pobiegli do wioski.
Хлопці були на базі, але коли побачили, що вони почали БТР вивалювати ворота, то люди потікали через забор просто на село.
Dzięki Bogu wszyscy przeżyli. Okupanci zainstalowali się w gospodarstwie, a Oleksandr uciekł do Kijowa. Wojska rosyjskie okupowały to miejsce przez około 3 tygodni, a kiedy stąd odchodzili, wysadzili wszystko w powietrze.
Russian troops had occupied this place for around 3 weeks, and when they left, they blew up this place.
Teraz Oleksandr zbiera to, co zostało. Zniszczone jest nie tylko jego gospodarstwo. Walki pozostawiły ślady także na polach, pełno na nich niewybuchów.
Сапери тут не працювали, на поле заходить боїмося.
Saperów jeszcze tu nie było. Nie mamy więc odwagi wyjść na pola. W tej chwili nie możemy pracować.
Роботи не ведемо. Оце все, що знаю.
Brygady saperów są w terenie, na razie jednak zajmują się ustalaniem zniszczeń. Nie rozpoczęto jeszcze rozminowywania gruntów rolnych. Na tegoroczne uprawy może więc być już za późno. Sezon zasiewów zbliża się ku końcowi. Administracja wojskowa wątpi, czy uda się jej przyjść z pomocą na czas.
В першу чергу розміновують дороги, житло, соціальні об'єкти, школи, ну, те, що безпосередньо потрібно людям, щоб вони більш-менш нормально ходили.
Najpierw oczyszczamy drogi i domy, obiekty socjalne, takie jak szkoły, wszystko, co jest najbardziej potrzebne, aby ludzie mogli się normalnie poruszać. Pola oczyszczamy dopiero po wykonaniu tych prac. Justas przypuszcza, że powrót rolnictwa do normalności może zająć lata. Tymczasem rośnie już pszenica ozima. Oleksandr zasiał ją przed wojną.
Облетали це поле дронами.
Nad polem przeleciały drona. Tam, gdzie widać ślady pojazdów, moi pracownicy szukali min wykrywaczami metalu.
Також пройшли мої працівники з двома міноіскаторами, де було видно сліди якісь.
Potrzebujemy jednak wyczyszczenia całego pola. Nie wiemy, co tam się znajduje.
Але все поле не обстежене.
Będziemy musieli poczekać na ekipę rozminowującą, która potwierdzi, że pole jest bezpieczne.
Не знаю, чи є тут снаряди, чи візуально немає міни, чи немає, не знаю.
Ukraina przez dziesięciolecia karmiła świat, dlatego konsekwencje tej wojny będą odczuwalne w wielu miejscach naszej planety.